Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał YouTube Iwonna Teresa przedstawia Uroczystość Świętych Apostołów Szymona i Judy Tadeusza dnia dwudziestego ósmego października. Czyta Iwonna Teresa. Opowiadają sprawy Pana Boga, a uczynki Jego rozważają. Psalm sześćdziesiąty trzeci, werset dziesiąty. Przygotowanie. Chociaż Pismo Święte mało mówi o cnotach świętego Judy Tadeusza i świętego Szymona, możemy je jednak wywnioskować ze wzniosłej ich godności apostołów i śmierci męczeńskiej, jaką ponieśli za Pana Jezusa. Gdybyśmy za przykładem tych świętych apostołów korzystali z łask, jakich Bóg nam udziela, i my również moglibyśmy się stać mężami apostolskimi i męczennikami cierpliwości. Czemuż z tych łask nie korzystamy? Pierwsze. Choć Ewangelia Święta i podanie mało mówią o cnotach świętego Judy Tadeusza, a prawie nic o cnotach świętego Szymona, możemy je jednak wywnioskować ze wzniosłej ich godności apostołów Pana Jezusa. Jako apostołowie musieli koniecznie na zawsze porzucić swój majątek, dom własny, przyjaciół, krewnych, musieli też wyrzec się własnego zdania, woli własnej, swych przywiązań. To wszystko musieli uczynić, aby iść za Zbawicielem, mniej może znanych ze swych cudów niż z nienawiści, jaką względem Niego żywili wielcy w Izraelu. Musieli wyrzec się wszystkiego, by iść za Panem Jezusem, który wprawdzie w nagrodę za tyle ofiar obiecywał im szczęście w niebie, stawiał im jednak przed oczy, że na tej ziemi czekają ich tylko uciski, prześladowania i cierpienia aż do śmierci. Czyżby więc ci apostołowie mogli dokonać tak trudnych rzeczy, gdyby nie posiadali wielkiej cnoty, a zwłaszcza żywej wiary, mocnej nadziei i żarliwej miłości ku boskiemu Odkupicielowi? Jaką zaś była żarliwość ich miłości względem bliźnich, z tego widać, jak gorliwie pracowali, opowiadając Ewangelię, aby zapewnić duszom zbawienie.
Święty Szymon, według podania, podążył do Egiptu i pracował tam skutecznie. Co się zaś tyczy świętego Judy Tadeusza, zwanego bratem pańskim, to ten miał głosić Ewangelię Świętą w Syrii i Mezopotamii. Nie dość mu jednak było, iż z takim skutkiem pracował nad nawracaniem pogan, lecz swą miłością i wiernych chciał otoczyć. To też, natchniony przez Boga, napisał do nich list apostolski, w którym ich zachęca, by stali wiernie przy wierze świętej i modlili się o wytrwanie w miłości Bożej. W Duchu Świętym modląc się, sami się w miłości Bożej zachowajcie. Staraj się również stać się mężem apostolskim, idąc za przykładem tych dwóch apostołów. Drugie. Nie ma miłości większej, bardziej heroicznej nad oddanie życia za przyjaciela. Większej nad tę miłości żaden nie ma, aby kto duszę swą położył za przyjaciół swoich. Do tego zaś właśnie stopnia doszła miłość świętego Szymona i świętego Judy Tadeusza. Obaj bowiem uwieńczyli swe prace wielkodusznym męczeństwem. Podanie mówi, iż świętemu Judzie odcięto głowę, a świętego Szymona przepiłowano. To też topór i piła są symbolami ich męczeństwa. Zalicz tych dwóch apostołów do liczby czcigodnych twych patronów. Skoro zaś nie możesz ich naśladować w oddaniu życia za Pana Jezusa, staraj się przynajmniej naśladować ich cierpliwość, znosząc z poddaniem wszelkie przeciwności, jakie ci się nadarzą. Zdaniem świętego Franciszka Salezego lepiej się służy Bogu cierpieniem niż działaniem. Złóż więc Panu Jezusowi ofiarę ze swego życia. Bądź gotowy umrzeć wtedy, tam i jak zechce. I już teraz przyjmij śmierć ze wszystkimi towarzyszącymi jej cierpieniami, aby zadośćuczynić sprawiedliwości Bożej i okazać Panu Bogu tak dobremu, iż Go miłujesz.
W tym celu proś o pomoc świętych apostołów i pamiętaj, że przyjęcie śmierci dla spełnienia woli Bożej wysługuje nagrodę podobną do korony męczeńskiej. Męczennicy bowiem dlatego właśnie stali się nimi, że przyjęli śmierć dla przypodobania się Panu Jezusowi. Boże, któryś mi przez świętych apostołów Twoich, Szymona i Judę Tadeusza, do poznania Twego imienia dojść pozwolił, daj, abym postępując w cnocie, cześć im oddawał, a czcząc ich w cnocie postępował. Spraw to z miłości ku Jezusowi i Maryi. Maryjo, Matko moja, módl się za nami. Amen.